Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, ja jestem Aquarius. To jest poradnik do gry Far Cry 3. Omówimy sobie dzisiaj, jak zdobywać najlepiej posterunki, w jakim stylu. Zapraszam do oglądania. Otóż są dwa główne style i jeden, że tak powiem, mieszany. Te główne to jest styl po cichu i na Johna Rambo. Aktualnie pokażę wam styl na Johna Rambo, ponieważ troszeczkę zawaliłem sprawę. Tutaj. Więc nadupcam. Napierdalamy, napierdalamy, no. Jak to się robi? Kurna mać. Tutaj jest ziomek. No, reloaduj, reloaduj, reloaduj. I gaś ten ogień. Kurwa mać. Tu tak wiadomo, mieszanie można używać karabinu snajperskiego jeszcze dodatkowo. No ale nie skorzystam aktualnie. Ja pierdzielę. No cóż, to jest <laughs> na Johna Rambo, ogólnie trzeba napierdalać i to tak o ja pierdolę! Tak. To by było tyle zdobywania posterunków w stylu Johna Rambo. Za chwilę pokażę wam styl cichy. Otóż w stylu cichym najważniejsza jest organizacja. Trzeba być dobrze zorganizowanym. Trzeba być dobrze zorganizowanym, dobrze wszystkich pozaznaczać. Naprawdę jest bardzo ważne. Dobrze wszystkich pozaznaczać. Tutaj mamy grubego. Ja ich nazywam grubi, bo jeszcze jeden gruby. Jeszcze jeden. Nie, to nie jest gruby. Tam ktoś był. Jeszcze jeden gruby, kurna, trzech grubych. Trzeba wiedzieć, jak się do tego zabrać. To jest najważniejsze, trzeba wiedzieć, jak się zabrać do zdobywania tego posterunku. Za kogo się wpierw wziąć. To chyba tyle. Tego grubego można najpierw ściągniemy. Ja mam akurat umiejętność ciężki łomot, więc dla mnie grubi nie stanowią problemów. Mogli spokojnie po cichu ściągać.
No tutaj akurat do mnie idzie. Więc tak jakby nic nie zrobię. Fucking shit. Jak się obróci, to go pięknie przyteguję. Okej, obrócił się. Teraz go pięknie przyteguję. Eliminacja. Eliminacja. Okej, padł. Eliminacja ciężkim łomotem. Teraz pójdziemy sobie może na górę. Bo oni chyba siedzą dupą do mnie, tak. Bo jeden siedzi tak, drugi tak. Tak jest. Tych ściągniemy na końcu sobie. Trzeba być zorganizowanym, jak widać. Tego teraz ściągnę. Pociągniemy gościa. Okej. Teraz tego ściągniemy. Cyk. Kurwa. Ja jebie. No i tak to <clears throat> tak to powinno wyglądać. Prawidłowo zrobione. Teraz pokażę wam styl mieszany, z którego najczęściej ja właśnie korzystam. Za chwilę wracam. Oczywiście jest jeszcze jeden styl zdobywania posterunków po snajpersku, czyli zaszywamy się na jakiejś górze. Po kolei. Ja mam tutaj snajperkę kaliber 50, więc no jest dość, dość ciekawie. Tak napierdalać. Kurwa. To akurat mi się nie udało, ale <clears throat> wiadomo, jak to powinno wyglądać. No. Teraz mieszany. W stylu mieszanym także bardzo ważna jest organizacja, ponieważ musimy zdjąć, że tak powiem, ochroniarzy alarmu, żeby go po prostu niepostrzeżenie wyłączyć, albo uniknąć po prostu ich, że tak powiem, ognia poprzez no zrobienie to, kiedy będą za naszymi plecami. Tu koleś jest akurat odwrócony, jak się obróci, to włącz co wznowię nagrywanie. Okej, ziomek się obrócił, możemy go niepostrzeżenie ściągnąć. No F, F, wciskam F. F, kurwa mać. Teraz zdychaj. Dobra. Teraz możemy praktycznie niepostrzeżenie tenże alarm wyłączyć. Dobra. I zaczynamy rozpierdol, moi drodzy. To jest styl, z którego najczęściej korzystam. Zaczynamy, moi drodzy, rozpierdol totalny. O kurwa.
Gincie szmaty. To mi tak na dupce tutaj. O, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Przecież przed Johnem Rambo się nie schowacie. Skurwiele. Zdechł. Zdechł, kurwa. Ammo, życie, moje żyćko, kurwa mać. No mniej więcej tak to powinno wyglądać. Moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Zapraszam do oglądania kolejnych moich poradników, odcinków, czy czegokolwiek, co nakręcę. <laughs> Więc do zobaczenia, do usłyszenia, na razie i cześć!